Zapraszam Cię do najbardziej niezwykłej podróży w Twoim życiu. Zaprowadzę Cię do najdalszych zakątków podświadomości i pokażę, na ile głęboka jest królicza nora. Chcę porozmawiać z Wami o hipnozie, pokazać potencjał tego narzędzia zarówno jak i w terapiach, tak i w życiu codziennym, ale jednocześnie pokazać, jak może niebezpieczne stać się to narzędzie w rękach szarlatana. Mam na imię Maksym Komar. Jestem dyplomowanym hipnoterapeutą i profesjonalnym hipnotyzerem. Poprowadzę tę opowieść dla Was i wybudzę ze snu umysłu.
Pierwszy eksperyment Maksymiliana Komara. Uważnie obserwujcie proces płacenia przez Maksyma w tym barze. Co niezwykłego wydarzy się za moment.
Zapłacę teraz gotówką. O, super, super, był przepyszny ten sernik, to mogę liczyć na jakiś przepis może tego sernika, czy się coś?
Okej. Super, bardzo się cieszę. Niestety to jest autorski przepis naszego szefa, więc tutaj e, trzeba z nim po prostu rozmawiać o tym.
Tak? Aha, super. No dobrze, to ja płacę, a niech mi pani jeszcze powie jakoś, może kawę ze sobą kupię, bo przepyszna była tutaj.
E, Okej, e, pod espresso czy pod e, alternatywę?
Nie wiem, bo ja nie mam takiej w, w, mielnicy tej, tej w domu, nie? Ja bym po prostu chciał w proszku jakimś tam, nie.
Okej, ale to my mamy, mogę, możemy panu zmienić, e, zmielić na miejscu, więc tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu.
Tak? Dobrze.
Czyli coś standardowego, tak jak pan pił e, pod, pod espresso.
A ja, ja zobaczę, dobrze?
Proszę bardzo, jasne.
Okej. Dobrze, no to super, ale może pani zmielić gdzieś tak?
Tak, oczywiście, nie ma problemu.
Tak, okej. Jakiś paragonik jeszcze, proszę.
Mhm, oczywiście.
Dobrze, super.
Mm, jasne.
Mhm. Dobrze.
osiemdziesiąt i paragon dla pana. Proszę bardzo, dziękuję pięknie, życzę miłego dnia.
Super, dziękuję uprzejmie. To ja przyjdę po... Dziękuję wzajemnie.
Zapraszam, do widzenia.
Przyjdę po ten przepis. Do widzenia.
Jasne.
A teraz wytłumaczę Państwu, co tak naprawdę się wydarzyło. Zapraszam. Proszę Pani, mam do Pani jedną sprawę bardzo ważną.
Tak.
Chcę Pani coś opowiedzieć.
Tak, słucham.
Wydała mi Pani resztę ze stówy, tak? Której nigdy Pani nie zapłaciłem.
Tak, zgadza się.
Ale jak to możliwe?
No, nie zapłaciłem tamtej stówy, może pani sprawdzić teraz. Proszę, pani, tutaj jest paragon.
Tak, tutaj dwadzieścia dwa złote.
Mhm. Proszę zobaczyć, czy jest tam ta stówa moja.
Jak to się stało? Jak, jak pan to zrobił?
Proszę pani, ja jestem profesjonalnym hipnotyzerem. My tutaj mamy ukryte kamerki, tutaj i tutaj. Natomiast e, właśnie chciałem pokazać, jak można manipulować uwagą pani. Pani nawet się nie skupnęła, że w tym momencie programowałem panią na to, że płacę pieniądz, ponieważ to było cały czas w wzroku peryferyjnym pani, a uwaga była skupiona na różne rozkojarzące uwagę pani rzeczy. W tym pewnym momencie schowałem tą stówę, którą nigdy nie płaciłem pani. Ale niemniej jednak za, <laughs> za ten eksperyment to jednak pozwolę sobie kompensować pani stres <laughs> i dziękuję za pyszną kawę i przepyszny sernik. Na sto procent wrócę po niego i po jego przepis. Czy hipnoza jest rzadkim darem, którym obdarzeni są tylko wybrani, czy jednak temu może nauczyć się każdy? Pomijając kontrowersje i filozofię na ten temat, od razu przechodząc do odpowiedzi, absolutnie tak. Oczywiście dlatego należy badać głębokie zasoby psychologiczne, zagłębić się w wiedzę biologiczną, neurologiczną, poznawać również retorykę. Oczywiście też można pominąć te wszystkie wyżej wymienione czynniki, ale to już od Ciebie zależy, jakiego poziomu w hipnozie chcesz osiągnąć.
Zobaczymy za chwilę wydarzenie z udziałem publiczności, w trakcie którego Maksym zahipnotyzuje kilka osób, bezpiecznie wprowadzając je w trans.
Za chwilę wybiorę jedną z osób tutaj do pewnego testu. Osoba, której za chwilę dotknę, na chwilę wyjdzie do tu i teraz, ale pozostanie w transie, będzie otwarta na wszystkie moje sugestie. Jeden, dwa, trzy. Cześć. Cześć. Jak masz na imię? Max, bardzo mi miło. Chodź tutaj, sekundkę. Okej, Alicja, uwaga, dobrze? Słuchaj, oddychaj spokojnie, głęboko. Patrz na mnie tu, tu, głęboko. Spać. Głębiej i głębiej. Spokojnie, odprężony, spokojny stan transu. Ta osoba będzie odprężać się, jej absolutnie nie przeszkadza, a ja poproszę na chwilę tą osobę, którą w tej chwili dotknę, otworzyć swoje oczy, pozostając w transie. Jeden, dwa, trzy. Cześć, jak masz na imię? Nastia, bardzo miło. Anastazja, tak? Pełne imię. Zapraszam tutaj ciebie. Okay. Jak się czujesz? Bardzo dobrze. A teraz uwaga, skup się tutaj. Patrz na mnie.
Spać. Do tyłu. Głęboko. Do tyłu. Lecisz. Do tyłu lecisz. Spać. Bardzo dobrze. Odprężaj się. Głębiej i głębiej. Okej, bardzo dobrze. Teraz ja zabiorę tą osobę też, ponieważ przechodzimy do ostatniego etapu naszego eksperymentu. Otwórz swoje oczy. Wróć mnie do tu i teraz. Stań, proszę. Okej. Miałaś problem z kręgosłupem? Nie? Bardzo dobrze. Słuchajcie, jeszcze lepiej, aniż myślałem. Okay? Za chwilę pokażę wam jeden z najbardziej efektownych fenomenów hipnotycznych, który się nazywa most kataleptyczny. Patrz na mnie. Odprężyj się. Odprężyj się. Uspokój się. Uspokój się. Odprężyj się całkowicie. Maksymalne rozluźnienie. Właśnie. Doskonale. Ale teraz za chwilę ty zmienisz to rozluźnienie na maksymalne napięcie. Napięcie, które kształtuje ciebie jak jednolitą całość. Całość, jedność czegoś. Czegoś potężnego. Czegoś mocnego. Czegoś, co jest niewiarygodne. Natomiast zrobisz jeszcze krok za mną. Podążaj za mną. Podążaj za mną, zagłębiając się w swoim własnym śnie. W swoim własnym śnie. Bardzo dobrze. Za chwilę ta osoba pokaże wam, na ile potężny może być wasz umysł. Każdego z was, bez wyjątku. Alicja, słuchaj mnie uważnie. Głowę do tyłu. Maksymalnie do tyłu. Trzymaj w tej pozycji. Ręce razem, nogi razem. Jesteś usztywniona, jesteś usztywniona. Wszystko, wszystko się sztywnieje. Mocny most, mocny most. Mocniej, Alicja. Weź w pełni, skoncentruj się. Mocno, napnij mięśnie. Mięśnie napnij. Napnij wszystkie mięśnie. Jesteś jak jedna całość. Głęboko. Głowę do tyłu, lecisz spokojnie, tak? Jesteś bezpieczny. O. Tak, spokojnie. Oddychaj, oddychaj. Tak. Stawisz? Stawisz tu. Okej. Mocny most. Im bardziej chcesz w dół, tym bardziej się wybiegasz. Mocny, mocny most. Napnij wszystkie mięśnie. Wszystkie mięśnie są napięte. Jesteś bezpieczny. Hipnoza sceniczna. Właśnie z nią najbardziej się kojarzy pojęcie hipnozy w całości. Hipnoza sceniczna jest atrakcyjna, dynamiczna, ale jest to tylko show. Terapia wygląda zupełnie inaczej. I właśnie teraz pokażę, jak to jest naprawdę.
Ten niezwykły eksperyment Maksyma polega na uleczeniu hipnozą pacjentki z panicznego strachu przed pająkami. Jak to wykona? Zobaczcie.
Pani Grażyno, niech mi Pani opowie, z czym Pani do mnie przychodzi dzisiaj.
Problem z pająkami.
W jakim sensie?
Po prostu jak, nie daj Boże, gdzieś zobaczę pająka,
Mhm.
okropnie się denerwuję.
No proszę przestać się stresować, bo tutaj nie ma pająków, tutaj jest czysto u nas.
Przerażają mnie, po prostu przerażają, co najmniej jak w horrorach. Dają się większe, boję się, że mnie zaatakują, ugryzą.
A co jeżeli powiem, że po dzisiejszym seansie absolutnie to, co przed chwilą Pani powiedziała, przestanie mieć dla Pani znaczenie?
Wydaje mi się to trochę <laughs> nieprawdopodobne.
Poważnie? Dlaczego takie ma Pani przekonanie?
To tak mam w sobie już tyle lat, tyle lat mam to w sobie.
A ja za chwilę poprowadzę seans, po którym Pani przestanie mieć absolutnie jakąkolwiek fobię pająków. Proszę e, teraz w ogóle mm, przestać mieć jakiekolwiek wątpliwości, przestać się stresować. Ja będę spokojnie, delikatnie głaskać Pani słuch swoim głosem. Okay. Proszę zrobić głęboki wdech i spokojny wydech. Właśnie tak. I jeszcze jeden kolejny wdech i spokojny wydech. Bardzo dobrze. Wszystko jest w porządku. Wszystko płynie naturalnie i spokojnie. I Pani wchodzi w wyjątkowy, ciekawy stan. Ten stan można nazwać autoregulacją umysłu, ponieważ teraz otworzyła Pani drogę świadomą do podświadomości. Do tej głębi, do której świadomie człowiek nie ma dostępu. Właśnie tam ukrywa się wszystko to, co tworzy z nas nas. To właśnie stamtąd, z tej nieświadomości pochodzą różne przez nas nieuświadomione lęki, fobie. Za chwilę, nie teraz, ale dotknę Pani prawej ręki. Pani poczuje mój spokojny dotyk. Proszę zapamiętać mój dotyk.
Mój przyjemny dotyk. No właśnie. Bardzo dobrze. Spokój. Spokój. Niech pani zobaczy, z jakim spokojem pani reaguje na te doświadczenia. Są to przyjemne doświadczenia. Nie sprawiają pani żadnego kłopotu. Jest to ciekawe, spokojne doświadczenie. Wszystko jest pod pani kontrolą. Pani jest absolutnie spokojna i zdaje sobie sprawę, że jest pani absolutnie bezpieczna. I tak już zostanie. To doświadczenie zostanie. Właśnie tak. Właśnie tak. Bardzo dobrze. Więc może nawet teraz pokieruję delikatnie pani ręką. Właśnie tak. A pani ze spokojem rejestruje w swoim umyśle nowy sposób reakcji na tamten stary bodziec, który pani miała. Teraz oprócz nowego, zarejestrowanego już przez pani podświadomość, procesu nie będzie nic. Tylko spokój i obojętność. Tak jak teraz, kiedy absolutnie pani jest bezpieczna. Z absolutnym spokojem. Proszę uważnie patrzeć na tego pająka, ale w umyśle już teraz ma pani świadomość tego, że pani jest bezpieczna. Tak jak to było podczas tego seansu. No. I jakie są wrażenia? Hmm?
Delikatny jest.
No właśnie. <laughs> Czy jest taki straszny, jak pani sobie myślała wcześniej? Bo wygląda rzeczywiście. <laughs> Ale może pani go nawet delikatnie dotknąć tu.
No taki.
Op. No, a jak teraz?
W porządeczku, prawda?
No, znaczy tak, mm, tak super może nie jest, ale, <laughs> ale, no, ale go nie zrzuciłam, nie uciekłam.
I ja zauważyłem, że nawet ręce pani się nie trzęsą, tak jak na początku jeszcze podczas zwykłej rozmowy już się trzęsą.
Mhm. Mhm. Także na własność to, to bym nie chciała mieć ptasznika, ale okazuje się, że po mnie może, może pochodzić i, i nie gryzie, nie gryzie, nie szczypie.
Okej. Okej.